Cześć, witajcie. Chciałem Wam przedstawić, pokazać, jak możecie sobie sprawdzić samochód, który pochodzi z Danii. I powtarzam, stronki, które Wam tutaj pokażę, będą tam trzy. Jest ich więcej, ale głównie, głównie korzystamy, że tak powiem, z tych trzech. Są to stronki gdzieś już tam przez nas sprawdzone i też najbardziej, najbardziej popularne gdzieś tam w Danii. Dotyczą tylko samochodów z Danii, także nie piszcie gdzieś tam, bądź nie pytajcie, czy można sprawdzić samochód z Niemiec, bądź z jakichś tam innych, innych państw. Są gdzieś jeszcze stronki odnośnie chyba, jak dobrze kojarzę, Szwecji i Norwegii, ale to jak zagłębię temat, muszę pogadać tam po prostu ze znajomymi, żeby mi podali, bo gdzieś tam nie poruszam się na tym rynku z racji tego, że, że, że go nie znam. Rynek duński gdzieś tam jest bardziej mi bliższy z racji tego, że stamtąd i sprowadzamy samochody i tam też jakiś okres czasu mieszkałem, przebywałem, także tutaj wypowiadam się tylko na temat samochodów z Danii. No więc tak, wracając do, do tematu. Macie taką pierwszą stronkę numerplade kropka net. Macie tutaj dwie pozycje. Pierwszą macie numer plade, czyli numer rejestracyjny, czyli tablice rejestracyjne wpisujecie tutaj i dajecie szukaj. No wam pokażę. Ostatnio mi tutaj kolega chciał na szybko, żeby mu zweryfikować jakiś, chyba bodajże to było Clio. I nie musicie wpisywać drugiej pozycji, która jest numerem V I N. Wystarczy zamiennie bądź jedna, bądź druga pozycja, którą macie. Czyli my mamy numer rejestracyjny, klikamy szukaj. Wyszukało nam. No i tutaj u góry macie też różne pozycje odnośnie samochodu, raport odnośnie przeglądów technicznych, odnośnie ubezpieczenia, odnośnie duńskiego afgiftu, tego ich wysokiego podatku, który tam u nich obowiązuje, dlatego te samochody też tam gdzieś są dużo, dużo droższe niż, niż powiedzmy u nas, czy na rynkach jakichś niemieckich, holenderskich, belgijskich, bądź jeszcze jakichś innych. Techniczne informacje odnośnie samochodu macie. I taka ostatnia pozycja, to tam na przykład można sobie wygenerować dokument z automatu. Jeżeli sprzedajecie samochód, to są już takie pewne pola z automatu uzupełnione właśnie na podstawie tego systemu. Fajna rzecz, przydatna przy, przy gdzieś tam sprzedaży samochodów, ale to temat mało istotny. No i tu macie przykładowo jakiś samochód Renault Clio D C I, tak, tu macie numer plady, numer rejestracyjny, numer V I N, model dwa tysiące trzynaście, pisze, że jest zarejestrowany. Zarejestrowany, tu macie jakieś tam wyposażenie z tego samochodu podane, czerwony kolor, że samochód macie personbil, to też musicie na to uważać, tutaj personbil to jest osobowy, często macie varebil, czyli samochód powiedzmy no dostawczy, ciężarowy, według, według tłumaczenia niby ciężarowy. Do czego zmierzam? Są też w Danii często samochody osobowe, które są tak zwane z kratką, jak to nas się kiedyś mówiło.
Jest dużo też tych samochodów u nas na rynku, które są potem przerabiane na samochody normalnie pięcio, pięcioosobowe, czy tam zależy też jeszcze jaki samochód, może być siedmiu bądź cztero, wszystko zależy. W każdym razie co, przyjeżdża do nas, do nas taki samochód z kratką, on jest dwuosobowy i teoretycznie w papierach ma wpisany ciężarowy. I o co tutaj chodzi? Jest taki sprytny myk, że ludzie nie płacą za te samochodu, samochody akcyzy. Są już przypadki, gdzie tam kogoś za, za, za taki, nazwijmy to, cwany, sprytny sposób zaczął urząd ścigać, że ma tam ileś do zapłacenia. No nieważne, każdy robi jak, jak uważa według niego. Ja gdzieś tam przywiozłem też dla siebie dwa takie samochody, wolałem sobie tam zapłacić tą akcyzę, nie były to jakieś duże koszta typu, nie wiem, trzysta pięćset złotych, lepiej zapłacić, spać spokojnie. Potem chodzi o to, że te samochody są rejestrowane albo więc, więc przerabiane na piątki i teoretycznie z ciężarowego robi się osobowe, czyli już powinien podlegać akcyzie. No ale tak jak mówię, to już jest temat na, na inny ewentualnie, że tak powiem, odcinek. No i zjeżdżamy sobie, sobie na dół. No i mamy tutaj przykładowy sens, sens raport, czyli raport techniczny. Tutaj macie pozycję good, czyli wszystko było ok. Możecie sobie w to kliknąć, czyli przykładowo dwa, tam siedemnasty miał sto, sto dziewięć, dwa dziewiętnasty już miał na przykład sto osiemdziesiąt pięć. Tu sobie klikacie w to i możecie sobie tutaj sprawdzić, gdzie miał ten przegląd zrobiony. Przykładowo tu macie gdzieś Fallback, Renault Clio, tak. I tutaj jest wszystko wyszczególnione. Tu akurat nie ma nic, żadnych zastrzeżeń, wszystko było, wszystko było ok. To na przykład macie jedną taką stronkę. Aha, co jeszcze chciałem wam powiedzieć. To, że sobie sprawdzicie tutaj ten gdzieś ten przebieg, że jest wpisany przy tych, przy tych przeglądach technicznych, nie daje wam w stu procentach gwarancji, że ten przebieg jest oryginalny, gdyż znamy takie przypadki, nawet nam udało się dwa zweryfikować, że były te przebiegi korygowane między przeglądami, trochę nieudolnie, no ale to już jest temat, temat rzeka, że tak powiem. W każdym razie no nie daje wam to stuprocentowej pewności, że tam ktoś gdzieś coś nie mieszał, bo na przykład duże, duże prawdopodobieństwo jest, jeżeli chodzi o samochody leasingowe, bo o co chodzi? W Danii jest coś takiego, że macie dwa typy leasingu, jeden jest tańszy, w zależności od tego, ile robimy kilometrów, taki mamy, to tam wiadomo, deklarujecie, ile będziecie tych kilometrów robić i tam dobierają wam odpowiedni też pod tym kątem jakiś tam formę spłaty, czyli wysokość raty i tak, i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli tam deklarują firmy, które załóżmy powiedzą, że będą robiły w skali roku, strzelam dziesięć piętnaście tysięcy, a robią tyle miesięcznie, no to wiadomo, że gdzieś i ten, ten leasing jest naprawdę, wierzcie mi, dużo, dużo korzystniejszy przy tych mniejszych przebiegach. No wiadomo, samochód się mniej eksploatuje, a, a w praktyce wygląda to tak, że tych kilometrów troszkę się kręci.
No to gdzieś te przebiegi trzeba zgubić, tak? No to co się robi, no już dalej Wam nie będę tłumaczył. No i to, to była pierwsza stronka. Drugą stronkę macie mm, check bill. Wpiszemy sobie, wpiszemy sobie nasz ten, mm, nasze Renault Clio i tutaj macie też Renault Clio, tam wiadomo, ble, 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 wszystkie te dane, które też były tam. I tu macie taką fajną też pozycję odnośnie ubezpieczenia, yy, czy ma, czy nie ma, kiedy miał zapłacone, to widzicie, że wszystko ma na bieżąco, tak. Nawet był, tutaj macie nawet zdjęcie, gdzie był na yy, przeglądzie, na jakiejś stacji. No takie ciekawe rzeczy. Tu macie z przeglądu, możecie sobie to kliknąć, zobaczyć, że tu wszystko w porządku, kiedy miał zrobiony, przy jakim przebiegu pierwszy. Tutaj macie drugi, tak. Cyk, tu macie techniczne informacje odnośnie samochodu, jakieś tam dane masy, zużycia paliwa, prędkości, pojemności, jakieś opony, tak, rozstawy, nawet coś z wyposażenia tu widzę wskakuje. No i tutaj te ich awgifty, które oni tam sobie płacą, nie jest to wam do niczego potrzebne. I teraz taka najciekawsza trzecia stronka. Jest to stronka duńskiego SKAT, tak się nazywa Urząd Podatkowy w Danii. Jest to ich stronka. Tam możecie różne, również też inne rzeczy sobie posprawdzać, ale tutaj wracamy do tematu samochodów. Ja już to sobie za-, zaznaczyłem registreringsnummer. Piszemy sobie tutaj tego naszego klijaka, wyszukiwanie. Dajcie chwilę, bo to tutaj mieli. Zresztą nasz internet też tutaj coś dzisiaj. No i tu macie tak samo. Też tu macie u góry pozycję odnośnie przeglądów, ubezpieczenia, awgiftów, technicznych informacji. Ale do czego zmierzam? Zejdziecie sobie na sam dół, scrollujemy. O, i tu macie taki status, że samochód nie jest zablokowany, czyli teoretycznie nie miał żadnych większych szkód, przynajmniej nie były tutaj odnotowane. A teraz wam podam przykład samochodu, który gdzieś tam też żeśmy ostatnio przykładowo znajomy sobie chciał sprawdzić, tak. Czekajcie. I sobie wpiszemy na przykład tutaj B S, o, ten cyk, to był tam jakiś chyba, jak dobrze pamiętam, Mercedes M L. Sprawdza. Tak, Mercedes M L, dwa tysiące dziewiąty rok, pierwsza rejestracja, też tam prywat, prywat, prywat i zjeżdżamy sobie na sam dół i macie Total Skadet, czyli szkoda całkowita, czyli na tym samochodzie wystąpiła jakaś szkoda. Tylko teraz co chciałem powiedzieć, szkoda całkowita nie oznacza to, że ten samochód nie wiadomo jak wyglądał, że przejechał po nim walec, bądź Bóg wie, co się z nim stało. Mogło też tak być. Nie musiało. Musicie sobie zawsze uwzględnić, że jednak koszt naprawy samochodu gdzieś tam w Danii, jeżeli mówimy tu, jeżeli powiedzmy uszkodzeniu uległy jakieś elementy stałe, czyli wiąże się to już z jakimiś wymianą poszycia, nie jest to, jak ja to mówię, wymiana błotnika na śrubki bądź drzwi, to już te koszty rosną, rosną naprawdę diametralnie. Tak z ciekawości Wam powiem, wczoraj dostaliśmy wycenę z niemieckiej ubezpieczalni na mm, też Mercedesa M L, tam był dwa tysiące chyba dwunasty bądź trzynasty, w każdym razie to była wersja ta W sto sześćdziesiąt sześć. Miał uszkodzoną prawą stronę, przetartą dosłownie i to było naprawdę obcierka. Tam były drzwi przednie, tylnie, poszycie błotnika i chyba trochę felgi, bo i tylni zderzak też był zarysowany, chyba nie był pęknięty. Tam była, wiecie, na ile wymiana, znaczy cała, cały kosztorys był na czternaście tysięcy, bodajże chyba trzysta euro. Także no tutaj możecie sobie też sami to zobrazować, jak to, jak to wygląda. Także, także można sobie gdzieś tam się tym posiłkować, ale mówię, no nie jest to jakiś wyznacznik, gdyż jednak te koszty, koszty robocizny, roboczogodziny warsztatu w Danii no, no są znacznie wyższe niż u nas. Tak z ciekawości Wam powiem, wiem, że warsztaty tutaj u nas jako podwykonawcy, na przykład Porsche, wiem, że teraz mieli sto dwadzieścia, bodajże próbują im tam zejść na chyba sto czy nawet mniej roboczogodzinę, no to już są naprawdę jakieś śmieszne pieniądze, że im się to opłaca, to ja już to w to nie ingeruję, nie wnikam, no ale mamy realia u nas, jakie mamy. Jeżeli chcą pracować za tyle, to pracują, ich sprawa. Także, także tak jak mówię, no. To by było na, na tyle, myślę. Jak coś ciekawego mi jeszcze przyjdzie, przyjdzie do głowy, to może, może dogram, może dorzucę coś. Yy, tak jak mówię, jeżeli, jeżeli yy, dowiem się odnośnie jakichś stronek typu właśnie Szwecja bądź Norwegia, to myślę, że też jakiś tam filmik się na szybko, na szybko wrzuci. To też muszę z, z, ze znajomymi porozmawiać, bo oni tam bardziej w tych, w tych rejonach działają. Yy, a to tyle, no także jak macie, tak jak mówię, numer V I N bądź numer rejestracyjny zamiennie, nie trzeba tych dwóch pozycji, to którąś z tych stronek sobie możecie śmiało wypróbować, zobaczyć. Yy, To już Wam da jakiś tam, powiedzmy, obraz, czego się spodziewać, bądź czy ten przebieg nie był gdzieś korygowany u nas, bądź tam, bo tak jak mówię, zdarzało nam się też na aukcji, że, że, że samochody były, były wystawione z przebiegami, po, po strzelam, mieliśmy, co to był chyba Scenic, niby miał dwieście dwadzieścia, a się okazało, jak żeśmy jeszcze, że tak powiem, nawet się tym samochodem nie, nie zainteresowali tak na fest, wyszło, że już miał trzysta osiemdziesiąt, także ktoś tam perfidnie, perfidnie ściągnął, także no można się władować czasami na niezłą, na niezłą minę, tak? I tyle. Jeżeli Wam się filmik podobał, to komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Jeżeli nie, to też piszcie. Każdy komentarz jest mile widziany i konstruktywny, także tyle. Pozdrawiam się, trzymcie, trzymcie się, to tyle. Do usłyszenia.